Pani profesor, a jakich czynników ryzyka powinniśmy unikać, aby zmniejszyć prawdopodobieństwo zachorowania na nowotwór płuca? Co po prostu może zrobić każdy z nas?
Bardzo dziękuję za to pytanie, bo to jest pytanie, które jest pytaniem, na które ja zawsze czekam. <laughs> Mianowicie po, w wielu krajach, również w Polsce, dokonała się taka ogromna zmiana. Mianowicie udało się przekonać mężczyzn, ja mówię cały czas o krajach roz, rozwiniętych, nie mówię o krajach azjatyckich czy afrykańskich, tam jest zupełnie inna sytuacja, ale rozumiem, że się skupiamy na Polsce. Więc doszło w krajach do spadku częstości palenia tytoniu. I dwóch takich epidemiologów, Lopez i Collishaw, zrobili model teoretyczny, jak, to, jak się zmienia częstość zgonów z powodu raka płuca w zależności od tego, jak często, jaka jest częstość palenia tytoniu. W tym modelu teoretycznym jest odstęp mniej więcej dwudziestu lat pomiędzy szczytem częstości palenia a szczytem zachorowań na raka płuca. I Polska dokładnie się wpisuje w ten model teoretyczny. W Polsce wydarzyło się dokładnie to samo. Wzrastała częstość palenia tytoniu aż do kryzysu lat osiemdziesiątych, kryzysu ekonomiczno-politycznego, a potem no, kartki spowodowały zatrzymanie częstości palenia, a potem przyszła zmiana ustroju i jakby większość społeczeństwa uznała, że powinna wziąć swoje zdro-, swoje zdrowie w swoje ręce. I bardzo dużo mężczyzn udało się przekonać do tego, żeby przestali palić. I tutaj no, trzeba podkreślić rolę pana profesora Zatońskiego, który bardzo dużo zrobił dla polskiego społeczeństwa, właśnie próbując przekonać Polaków, że palenie jest złe. Przekonał mężczyzn. Kobiet się nie udało przekonać, niestety. I jeszcze pozostając chwilę przy mężczyznach, ten spadek częstości palenia w populacji mężczyzn spowodował spadek no niemal o trzydzieści procent zachorowalności i umieralności na raka płuca w Polsce. To jest ogromny sukces. Tani, ogromny i tani. W przypadku kobiet, no my niestety nadal jesteśmy na krzywej wzrostowej, jeśli chodzi o zachorowalność, umieralność na raka płuca i nie widzimy spadku częstości palenia wśród kobiet. I nie mamy, bardzo trudno jest kobiety przekonać, żeby przestały palić.
Pani profesor, czyli to jest, to jest taka trochę zagadka psychologiczna, dlaczego kobiety nie chcą rzucić palenia? Czy wiadomo, z czym to jest spowodowane, ten opór?
Ja myślę, że tu potrzebne są specjalne badania, które, socjologiczne badania, które pokazały, dlaczego tak się dzieje i na dodatek wydaje mi się też, że powinna być, no tak jak potrafi, no, potrafi nam przemysł mówić, że potrzebny nam jest konkretny proszek do prania albo konkretny płyn do zmywania, albo coś tam, co jest kompletnie nam niepotrzebne, to jeszcze jest lepsze.
Mhm.
Tak samo tutaj wydaje mi się, że powinno się zaangażować jakichś speców świetnych od reklamy, którzy po prostu tworzą modę na niepalenie wśród kobiet. Ale jakby wracając jeszcze do Pani pytania, no bardzo dużo, z paleniem u kobiet jest taka sytuacja, że Polki zaczęły palić po wojnie i to był element emancypacji kobiet. To była kulturowa zmiana, tak? Wtedy paliły kobiety wykształcone w miastach. To palenie się przeniosło do mniejszych społeczności, do małych miasteczek, do, do wsi. Ja, jestem, ja sama pamiętam, jak, z jakim oburzeniem się spotykały kobiety palące na ulicy, nawet w miastach. I to dla mężczyzn było powszechne, tak? Nikt nie zwracał uwagi na palącego mężczyznę, natomiast na palącą kobietę owszem. Więc to był po pierwsze element wyzwolenia, emancypacji kobiet. Tak, takie, taka demonstracja, można powiedzieć.
Mhm.
Niestety jest y, fatalna w skutkach zdrowotnych. Natomiast w tej chwili, no to my mamy problem głównie z młodymi kobietami, bo te, które zaczynały palić po wojnie, to one dzisiaj już mają tam sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat i one albo przestają palić z, ze względów zdrowotnych, no albo nadal palą i są kandydatkami na raka płuca. Natomiast te młode kobiety, no to tutaj już nie ma tego elementu emancypacji, wydaje mi się, tak? Już dzisiaj papieros nie jest elementem emancypacji, dzisiaj ulica jest elementem emancypacji. Natomiast jest coś takiego, że kobietom się wydaje, że łatwiej im jest utrzymać wagę. Ja w wielu wypowiedziach moich kolegów, lekarzy i w rozmowach z młodymi kobietami, one często właśnie podkreślają ten motyw, że no, że one jak palą, to nie, to nie czują głodu, mniej jedzą, ten, ten papieros pozwala im szybciej spalić jedzenie. No to wszystkie te, te argumenty nie są do końca prawdą, ale to jest ogromne takie powiązanie psychologiczne. No i myślę, że tutaj też dużo złego zrobiła taka absurdalna moda na taką super szczupłą sylwetkę.